Jak dobrze znów usłyszeć twój głos, Megan. Cholerna kupa złomu. Co się dzieje? No włącz się do licha!
Co się dzieje?
Nic, niestety. Do starego transformatora znów dociera prąd, ale u mnie nie chce działać. Chyba wywaliło bezpieczniki. A mam szansę, by przywrócić ją do życia.
Że co?
Moją żonę, Megan. Dzięki elektryczności znów będzie żyć.
Czyli zamierzasz wskrzesić swoją żonę?
Znów ze mną będzie. Przyniesie zakupy i będziemy wspólnie gotować i rozmawiać do późna.
Ale jak, skoro ona... No...
Ale będzie ubaw. Będziemy oglądać filmy całą noc.
Dobra, poddaję się. Gdzie są bezpieczniki?
Na dole. Pełno tam zarażonych. Próbowałem się ich pozbyć, ale...
Jasne. Zrobię, co się da.
Oddam ci wszystkie cenne rzeczy, jakie mi zostały. Zależy mi tylko na mojej Megan. Będę czekał w naszym mieszkaniu. Jest tuż pod nami.
Halo, naprawiłem bezpieczniki. Spróbuj teraz.
Chwila! Daj mi moment! Tak! Żyję! Moja Megan żyje! Chodź, sam się przekonaj!
Dobra.
Cześć, kochanie.
Jak dobrze znów usłyszeć twój głos, Megan.
Nie było karbowanych frytek, więc wzięłam proste. Będą okej, prawda?
Jasne, będą okej.
Może wieczorem obejrzymy coś razem. Niedługo będę. Pa!
To twoja żona?
Tak, moja Megan. Moja kochana Megan. Dziś wieczorem oglądamy film. Może coś nam polecisz?
Myślę, że Megan powinna wybrać.
Racja. Dzięki za pomoc. Oboje z Megan jesteśmy bardzo wdzięczni. Mam trochę jej biżuterii. Ostatnio <laughs> niezbyt często się stroi. Weź ją, proszę.
Nie potrzebuję jej. A dla ciebie wiele znaczy.
Tak, to prawda. Wygląda w niej przepięknie. Dziękuję.
Dobrze, że znów jesteście razem.